Mogę.
Guten Morgen!
Ja?
Eine Damentasche bitte! Tyle potrafię po niemiecku. Moi drodzy, ogarnęliśmy się. Jeżeli nie widzieliście poprzedniego odcinka, koniecznie zobaczcie, bo tam jeździliśmy nocnym pociągiem, ja bym go nazwał nocnym rycerzem na czarnym koniu. Bardzo fajny odcinek. Też jak nie widzieliście, na sprawdzam jak to też sobie zobaczcie, bo tam Dymitr perfekcyjnie opowiada, cóż to jest to za... <laughs> Specjalnie to zrobiłem, żebym nie pitolił. Dobra, to nie pitole, moi drodzy. Yy, wziąłeś kartę?
Nie, no mam, mam.
Yy, kwestia, moi drodzy, jest taka, że jedziemy ponoć do najlepszej restauracji yy, w całej Austrii. Ponoć dobrze zjem.
Bardzo dobrze. Bardzo.
Także powiem wam, czy aby na pewno. A, jesteśmy w hotelu. Później jak wrócę, wam pokażę pokój, jak wygląda. Dobra, to co?
Idziemy.
Widzimy się na miejscu. A po drodze kilka przebitek. Masz czapkę? Wziąłeś ze sobą? No? Bo mam wrażenie, że trochę poczekamy. Ja pierdyle. Jesteśmy na miejscu. To jest ta restauracja. I do tej restauracji kolejeczka. To trochę poczekamy. A wy razem z nami wrzućcie łapkę, subskrypcję. Przyda się, jeżeli oczywiście wam się podobają tego typu treści. Dymitr wpadł na genialny pomysł. No powiedz jaki.
Że pójdę zobaczyć do tego drugiego, siedemdziesiąt metrów stąd.
To, to jest ta sama marka?
Tak, ono jest tam w lewo i w prawo. Poczekaj, zobaczymy, ile tam jest ludzi, dobra?
Y, jakie mamy jeszcze plany na dzisiaj? Gdzie was zabiorę? Wykorzystam tą chwilę i wam poopowiadam. Y, tu też, moi drodzy, w Wiedniu jest bardzo ładny jarmark bożonarodzeniowy. Także tam też was dzisiaj zabierzemy, pokażę wam też hotel. Dużo rzeczy, będzie dużo zabawy, dużo śmiechu. Jak zawsze. Dzwonił Dymitr z informacją, że przy tej drugiej bliźniaczej restauracji, która jest oddalona o siedemdziesiąt metrów, jest mniej ludzi. Także zmierzam. Powiedział, że mam iść prosto i zaraz w uliczkę skręcić w lewo. No kurna, stary, skręciłem pierwszą w lewą, idę i cię nie ma. Do, a ukryta uliczka. Dobra, zaraz jestem, poszukam. Pierwsza w lewo.
Pierwsza w lewo.
Hmm, ukryta uliczka. Okej, wchodzimy.
Hello.
Hello.
How many?
Tu. Chyba lepiej będzie, jak usiądziesz tu, z tej strony.
W drzwiach?
Ale ładniejszy jest kadr.
To już mówiłem.
Mówiłeś? To powiedz jeszcze raz.
Tak. Wbijajcie na sprawdzam jak. Dobrze, tu jest git.
Boże, to się nie nagrywało.
A widzisz.
Kurna.
Ale to się nagrywało. Co się patrzycie?
Dobra, słuchajcie. Yy, sznycel wiedzie. Jutro wiedzie jeszcze jeden. Taki bardziej wyjątkowy. <clears throat> Ale mam wrażenie, że tu się bardzo dobrze najemy. Przemiał to jest niesamowity. Eee, muszę to na gorąco powiedzieć, ale nigdy tak nie byłem poirytowany, jak teraz jestem w trakcie nagrywania. Po prostu wszystko, co jest możliwe, i kadry, i kelner, który tu mi co chwilę szturchał. To jest masakra.
Ale naprawdę, miejsca mieliśmy tyle. No, no, no tyle, ile ten stolik. I jeszcze tak, kurtki po prawej, ściana po lewej. Kelner, no nie należący do najmilszych i mocno poirytowany tym, że nagrywamy, ale nie zwracając jeszcze tak uwagi, żeby nas wywalić. No, ciężkie warunki.
No dobrze, no dobrze, ale jemy. Sznycla, przystaweczki, ziemniaczki, grasice. Ale więcej wam powiem po wyjściu, bo naprawdę, kurna, hardcore. Dawno już się tak nie poirytowałem, nagrywając odcinek. Naprawdę. Trudność razy hard level siedem. Strasznie tu jest dużo ludzi. A co będzie na tym bazarku? Czy jarmarku?
Nasze babcie. Ojej, ojej. Dobra, zobaczymy jutro. Może to zgniecie, a może i nie.
On chyba z pięćdziesiąt razy koło mnie przechodził.
No bo tam było jego miejsce, gdzie on, wiesz.
No ja wiem, no ale to nie powinno być miejsce takie kurna przy kasie.
Ale tam jest, tam jest w ogóle wyliczone co do centymetra.
Tak, tak jak mówiłem w poprzednim wejściu, boję się, co będzie na tym jarmarku. Lecimy do hotelu, bierzemy gimbala i lecimy na jarmark. Oj, będzie ciekawie, kurna. No jesteśmy. Moi drodzy, w hotelu jest gniazdko, pokazuję. Proszę bardzo. Zaczynamy od łazienki. Bardzo malutka, nie, znaczy malutka, no niewielka. W porównaniu do tej, co była w pociągu, to ta jest bycza. Tu królewicz.
Dobranoc.
Dobranoc. Więc idziemy nagrywać jeszcze. I tak wygląda pokój. Fajny, przyjemny, standard hiltonowy. Wstydu nie ma. Trochę już po tych hotelach pojeździliśmy. Także <clears throat> chwilę odpoczywamy. Ładujemy baterię. I gdzie lecimy?
Na jarmark. Zobaczymy, czy paragony grozy tutaj będą.
No.
Tu może być jeszcze lepiej niż tam.
Oczywiście dla nas, nie?
W, niż we Wrocławiu.
No, ale zobaczymy sobie, czy kiełbasa albo karkówka, albo w ogóle takie pozycje.
Są tutaj.
No, ale w ogóle czy na przykład będą około dwudziestu euro stały? To dwadzieścia euro. O! pięćdziesiąt złotych kosztuje w Polsce, nie? Ten szaszłyk. Za pięćdziesiąt złotych zjesz dobrze w restauracji. To zobaczymy, czy oni będą mieli tak samo.
Okej, to jest dobry przelicznik. Brzmi to, brzmi to rozsądnie.
Jedyny taki...
No dobra, to co? Chwila przerwy i lecimy dalej. Zrelacjonuję na bieżąco co i jak. Zeszliśmy do lobby, robimy speed testy, bo musimy wysłać pliki do montażu, żebyście mieli co oglądać i kiedy oglądać. To jest pierwsza rzecz. Śmiga Wi-Fi?
dziesięć megów.
Wi-Fi nie śmiga. E, druga rzecz, jeżeli chodzi o tą restaurację, żebyście też źle nie zrozumieli. E, ja trochę się poirytowałem, Dymiś też, kelner też, ale uważam, że to nie jest kwestia tego, że to jest wina kelnera, no oczywiście to jest wina nasza, bo nagrywamy i, i cudujemy, ale sam lokal w sobie delikatnie źle zaprojektowany.
Za mały.
Za mały, nawet sam kelner przechodząc trzymał i ocierał się o kurtki, a ja siedziałem i krzesło miałem w miejscu, gdzie on miał kasę.
Tak, tak, tak.
Więc za każdym razem, jeżeli musiał kogoś, nie wiem, zamknąć rachunek, koło, k-, coś, coś zrobić, zamówić, to musiał koło mnie stanąć i, i to zrobić. Więc w ogóle ten stolik, y, jakbym poszedł tam z żoną na romantyczną kolację, przy winku i, i sznyclu, to y, bym się mocno rozczarował. Jesteśmy na jarmarku bożonarodzeniowym. Moi drodzy, tego wam nie pokażę, bo to słodycze, a słodyczy nie można jeść, ale ogólnie, kurna, dymsza, fajnie to wygląda.
Ładnie, no.
Zobaczcie, pokażę wam coś, patrzcie, tu, jak się ładnie mieni, ale patrzcie, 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 co jest tu. No, bardzo ładnie. I właśnie zgubiłem Dymitra. Jest tu.
Czy sobie jaja porobić, bo już <laughs> sobie jaja nie robiłem. Dzień dobry.
Ale ładnie, naprawdę. Powiem wam, będziemy zaraz kręcić materiał odnośnie atrakcji jedzenia na jarmarku bożonarodzeniowym w Wiedniu, ale mi się już podoba. Staję w kolejce, ja staję w kolejce.
Chcesz bilet? Chcesz bilet?
Dobra, trzeba przejść z tamtej strony, tam jest początek. Idziemy.
Ja mówię, przepraszam, wszyscy mi się stopać. Przepraszam. Przepraszam. Przepraszam.
Przepraszam. Już mi się też udzieliło.
Kto się pierwszy zgłosi, daje stówę.
Ja?
Nie, ty się nie liczysz.
<laughs> Daj stówę!
<laughs> Ty się nie liczysz.
Dawaj stówę!
Ale tu fajnie. Ale chatę wybudowałem.
Koniecznie wchodźcie na Sprawdzam jak, tam będą naprawdę bardzo ładne ujęcia, już to widzę.
No.
Super.
Zrobisz ładne?
Zrobię, zrobię. Dobra, do później, kręcimy film. Nie kupujcie GoPro, bo co chwilę pada bateria. Co robimy? Wracamy do hotelu.
I to nie jest jeszcze koniec nagrywek.
I to jeszcze nie jest koniec nagrywek. A wy to wszystko widzicie. Łapiemy Uberinho.
No tam.
I ostatni, ostatni rzut oka. O!
Znowu jedzie ta. Wiesz co?
Yy, serce.
Serce. Gdzie w co ja wlazłem?
Jest tutaj taka atrakcja. Może pokażę wam to jeszcze. Tutaj idzie takie serce. Ono przechodzi przez ten park. Tam jest dalej drzewo. I to serce wybucha i wychodzą małe serduszka. Mega klimatyczne. Gdzie Dymitr? Dymitr! A ty tu! Także powiem wam, tu jest y, o tyle fajnie, że y, tu są ludzie... Tu nie jest się nastawionym na jedzenie, tylko na doświadczenie bardziej.
Do, zdecydowanie.
I to się mocno wyróżnia.
Jesteś wolny?
Ten jarmark. Nie wiem, czy to będzie widać, ale to są te małe serca. One są tam. Całe drzewo w serduszkach. A tak wygląda od frontu. Trochę jak na Tomorrowland. Dzień dobry, moi drodzy. Kolejny dzień. Pełen przygód. Wczoraj położyliśmy się spać, zmęczeni. Trochę gardełko bolało. Boli cię gardło dzisiaj?
Tak, to jest nice.
Idziemy coś jeść. Dobra, idziemy jeść. Ostatni dzień. Jakie plany? Dosyć dużo rzeczy trzeba zrobić. Dokończyć hotel, później jeszcze do tego sznycla, McDonalda. To wszystko? I kanapeczki. Śniadanko. trzydzieści dwa euro. Powiem wam, że człowiek już trochę popodróżował i takie przeliczanie jeden do jednego to jest w ogóle bez sensu. Dla Austriaka trzydzieści dwa euro. Nie rozmawiałem z żadnym, czy to jest dużo, czy to jest mało, ale wydaje mi się, że to nie jest jakaś za-, zawrotna kwota. Dzisiaj pogoda, z tego co patrzyłem, dużo brzydsza. Wczoraj nam dzień dopisał, dużo rzeczy porobiliśmy tak ad voce podsumowania tego, co i jak było wczoraj. Niemniej jednak ten jarmark dał mi tak w kość, że po prostu wróciłem i, i, i padłem. Także dzisiaj jeszcze dużo biegania przed nami. I co? I powrót pociągiem. Tym razem już, a zresztą nie będę wam opowiadał, zobaczycie na samym końcu, jakim pociągiem i w jakim standardzie będziemy wracać.
Gdzie on jest, bo głodny jestem. Weź krótko opowiedz.
Omlet, wędliny, kiełbaski, bułki, wędliny.
Omlet, bardzo lubię. Cottage, ser, mój ulubiony. Ser żółty i boczek. To co? Smacznego?
Smacznego.
Kawka.
Tak to wygląda. Pokażę wam. To jest takie ciasto oblane sosem waniliowym. Żebyście nie pomylili z wanilinowym.
Szybkie espresso i lecimy na sznycla. Czyli to, co wczoraj się nie udało nagrać. Jedziemy sprawdzić, jak ten sznycel się prezentuje. Z cielęciny, z tego co pamiętam. Mamy niedaleko, dosłownie dziesięć minut, także w międzyczasie szybki timelapsik z drogi. Co taki uprzejmy jesteś?
No bo...
Kasę by się dał, a nie...
No dałem właśnie.
Ile?
sto euro.
Dobra, mam. Dzisiaj brzydka pogoda, kaptur na głowę, zapierdzielamy. Dobra, doszliśmy. Fajny timelapse, co? Przed chwilą go oglądałem, podoba mi się to. Jesteśmy pod tą restauracją, w której wczoraj była gigantyczna kolejka. Restauracja otwiera się o jedenastej trzydzieści, a już ludzie stoją. O, ale fura!
Bă, ăștia cu paharele în mână.
dziesięć kilometrów na godzinę. Całe dwa konie.
I będzie przestrzał.
Dobra. Jesteśmy. Yes, English?
English. Or Polish.
Not yet.
Co to była kurwa za akcja? No, no, no.
Patrzcie, patrzcie, jak się poirytował.
Już tak Polaków traktują jak ten. Jesteśmy jedynym narodem, który zdobył Moskwę. Dobranoc.
Wczoraj w tej bliźniaczej restauracji nie było piwka. Mówi się, że dżentelmen nie pije przed południem. Także zamówimy i zamoczę usta o dwunastej. Dobra, dzisiaj czuję, że jest dobra energia.
Ja czuję, że zawsze jest.
Z tobą?
To dziwne, nie?
To jest bardzo dziwne.
Wiesz co bym się zrypał? Jakby ten kelner wczoraj tu był na zmianie.
Słabiutko miejsce. Tak jedynie.
Jesteśmy na dwudziestu pięciu klatkach?
Tak. No zobacz sobie. Widzisz, o co chodzi?
Widzę. No to musisz być tak i kamera znowu w róg, nie?
Ale tak nie, tak nie utrzymam tego w poziomie.
Połóż na tym.
Widzicie? Zawsze takie dylematy. Połóż na tym. Mi się podoba ta finezja zawsze.
No a daj, ja pokażę ci, jakby to było.
O, o, on mi pokaże jak. Patrz.
Tylko ja z tej strony mam problem.
O, zobaczcie, zobaczcie jak on chce, żebym nagrywał.
O.
Przez trzydzieści minut w takiej pozycji.
No i tak.
Ja pierdolę, jakie warunki spartańskie. Patrzcie, do czego on mnie zmusza.
Mówiłem.
Tak wygląda tatarek. Rzekomo bardzo dobry, zaraz będę próbował. Co to są ziemniaczki? To jest to samo co wczoraj.
Tak, to jest sałatka ziemniaczana. Tak, zobaczymy.
I tak wygląda ten oryginalny, chroniony prawnie.
Sznycel wiedeński.
Chciałem to powiedzieć, wyciągnąłeś mi to z ust. A tak wygląda.
Facet, który zaraz będzie go żarł. <laughs>
No dobra, moi drodzy, to co? Ja nagrywam dalej główny materiał, na chwilę to zostawiam, wrócimy już jak zjem. To wam coś więcej opowiem. Podła pogoda. Wyszliśmy, kolejka tam znowu przeolbrzymia, ale wspólnie możemy powiedzieć, że będąc w Wiedniu, sprawdźcie lokalną kuchnię, bo naprawdę warto to sobie odznaczyć na swojej liście, że się coś takiego jadło. Mi się spodobał jeden tekst, jak Dominik powiedział, że będąc na przykład choćby w Singapurze, warto pójść do chińskiej dzielnicy i wontoma wpierdzielić, bo to później zostaje w pamięci, co nie?
No. O, oczywiście, raz można, ale... No, a w tym przypadku moim akurat będzie to raz.
Jak będziecie planować sobie budżety, to około trzydzieści euro warto, że tak powiem, zachować w skarpetce, bo to jest, no, warte doznanie.
trzydzieści euro na osobę.
Oczywiście, za jedną porcję. No to, to, to jakby sobie każdy policzył, ile osób jedzie.
Tak.
Bo jak jedzie osiem osób, to ile?
Jak jedzie osiem osób, to sto... to dużo.
To dużo. Dobra, moi drodzy, lecimy do kolejnego miejsca. Kanapki. Ale piękne. No dobra, idziemy dalej.
Fajny, nie?
Fajne, bo ja bardzo lubię takie miejsca.
No ja też.
Dobra, zapierdzielamy. Doszliśmy do miejsca. Polski akcent. Trześniewski.
Bardzo polski.
Bardzo polski. Widzicie, Polacy są wszędzie. Gdzie nie pójdziesz, Polak? Chodźcie, wam tylko pokażę, jest jeden procent baterii. Jak to wygląda? Tak wyglądają polskie kanapki.
Ah, comme ça?
Dobra, to jest backstage. Uruchamiamy główną kamerę i sprawdzamy. Zamawia kanapeczki. Lokal bardzo przyjemny. Dużo ludzi. Pozytywni ludzie. Powiem wam, już trochę popodróżowaliśmy po świecie, ale yy, pod kątem nagrywania jest to bardzo, bardzo dobre miejsce. Yy, nie ma plucia się, nie ma kurna, nie wiem, krzywego spojrzenia, jest uśmiech na twarzy. Fajnie. A nie wszędzie tak jest.
W ogóle zauważyłeś przekrój wieku?
Bardzo starsi ludzie.
Bardzo, no. Ale to fajnie.
Ile tych kanapek jest?
sto czterdzieści.
Śmiechy, chichy, sprawdzamy, a wy wbijacie na kanał.
Jeszcze zobacz, co ci wziąłem.
A, żartów ciąg dalszy?
No nie, wziąłem tobie karotę, bo musisz, wiesz, dobry mieć tutaj przepływ krwi i jabłuszko, yy, gruszeczka.
To jest, widzicie jak dba o wspólnika?
Przepraszam, to wszystko wasze?
Przecież oni nie z Polski. Powinniśmy sobie wziąć te kanapy, one są na dworcu, weźmiemy je sobie do pociągu.
No, można wziąć.
No jako, jako, żeby tam syfu nie jeść.
Do piw...
To jest dobry pomysł.
No.
<laughs> Do... Mimo tego, że się nie powinno mówić z pełną buzią, za co już przepraszam, mimo tego, że przed chwilą mieliśmy tatar i sznycla, to mam ochotę to zjeść po prostu.
No, jest pyszne, jest pyszne.
Super. Chowam na później.
<laughs> Naprawdę pyszka.
Co teraz?
No teraz wracamy do hotelu, tak.
Idziemy do hotelu. Idziemy do hotelu. I jesteśmy w lobby hotelowym. Pijemy piwko. Panie operatorze, bardzo proszę.
Proszę.
Moi drodzy, <clears throat> ostatnie godziny w Wiedniu i zaraz nagrywamy ostatni, przedostatni odcinek. Tak naprawdę kończymy go. No dobra, to co? Rozkładamy timelapsik i pokazujemy, jak to robimy. No i tym samym, moi drodzy, zakończyliśmy przedostatni materiał, który mieliśmy w planach nagrać w Wiedniu. Zostaje nam jeszcze jeden, ale to zobaczycie później. Mały upgrade odnośnie tego, co będziemy robić jeszcze. Testujemy Maka w Austrii. Dymsza właśnie, widzieliście, zamawia. Zaraz go ogramy. Przy okazji coś zjemy przed drogą. O dwudziestej drugiej dziesięć mamy pociąg do Wrocławia. To już nie jest nocny night jet. Cenowo też się mocno różnią, bo bilety, żeby się dostać tutaj, kosztowały nas e, w tym nocnym pociągu, jeżeli tego nie widzieliście, zobaczcie sobie w poprzednim materiale, tysiąc złotych. Bilet powrotny na dwie osoby ponad dwie stówy, niecałe trzy. Także różnice cenowe są, różnice w standardzie też będą, uwierzcie mi. No dobra, testujemy maka, jemy, najadamy się, bo czeka nas długa podróż. Całe te zestawienie, moi drodzy, trzysta czterdzieści pięć milionów dolarów, trzydzieści cztery euro. Dużo kasy. Poka frytę.
Ale jest dobrze.
Dobra fryta? Zjadłeś już, nie pitol. Inna. Zdecydowanie inna. Możecie się wkurzać, że wam nie pokazuję, jak testujemy, ale ten kanał nie jest od pokazywania, jak testujemy, tylko od tego, jak kręcimy. I ten format. Także ja, pozwólcie, muszę się rozłączyć na chwilę.